Mieszkamy samotnie, z dręczą, jedna jakaś kierowniczka nas dręczy. A jeden taki smutek to jest porąbany do końca świata. Ale czekajcie, kierowniczka chce, chciała nas wyrzucić, bo piliśmy piwo. To jest sukces, ale nie dała, nie daliśmy, nie zostaliśmy do końca naszych.
Co jeszcze ciekawego powiesz?
Mm. Mm.
A czemu ty na naszej klasie masz napisane osiemnaście lat?
Chory jestem.
No tak masz napisane. Naprawdę.
Dzień dobry, proszę Państwa. Bo mi się odezwał. Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy w Trygławie. Trygławie. Zamówiliśmy pyszną pizzę. A wie, wie, wiedzą Państwo, że wyrzucili nas z obozu? Ale nie, żartowałem, nie wyrzucili. A dlaczego? Bo piliśmy piwo, ale nie daliśmy za wygranie. Proszę Państwa, to jest jeszcze nie koniec. Jestem pizzą, jestem pizzą. Nie, nie, nie.
W czoko jest spoko.
Ale dobra, czekajcie. Muszę założyć buty.
Ej, w czoko jest spoko.
Spoko jest spoko.
Wszyscy ręce w górę. Wolę kakaową dziurę.
Wolę kakaową dziurę.
Pojechali pod Biedronkę, zajebali mi składaka.
Jestem bardzo piękny facetem. Wow, już? Jaka pospieszna.
Hary, opowiesz swój pierwszy seks?
Dzień dobry, proszę Państwa. Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy w Trygławie.
No, co się patrzysz mi?
Zamówiliśmy pyszną pizzę. Kurde, synek.
No ja cię nie nagrywam, kurde, i nie mów do mnie synek, bo ja bym, bym mógł być twoim ojcem. Wcale cię nie nagrywam, się do Nanka. I zapraszam cię do znajomych.
Drugi raz już.
No no, mówię, zapro zaprosiłem go już, ale siedzę dalej na N K, no. Ale to twoja dziewczyna N K jest brzydka.
Pokaż.
No nie pokażę ci jej, kurde, nie wiesz, jak twoja dziewczyna wygląda?
Yeah! Potem ci pokażę.
Yeah!
Ło! Ło! Krzyknij ło.
No hello!
Zamknij to skończ.
<laughs>
Przepraszam.
Dobra, przestańcie już, dobra. A ty wyłącz to już.
Niestety nie nagrywam.
Ty też wyłącz.
Ja Hary świruję sobie.
On siedzi na N K, a nie. Bo teraz widzę, że jest...
No, kamerujecie mnie, wiem o tym.
A za to można iść
Ta, jasne, kurde.
Tak.
do więzienia. No nie, Hary? Do więzienia można iść. Hej Hary, czas stać. Jak można tyle srać?
Hej, Hary, wypierdalaj po browary.